Cześć, siemanko, Maciej, Retro Strefa, witam Was na kanale. Ostatnio skupiliśmy się dużo na konsoli PlayStation 5. Na tą chwilę, prawda, wracamy do naszych, prawda, starych klimatów, tak? Czyli chciałbym Wam w tym odcinku pokazać mój nowy zakup. Konsola Famicom, dokładnie taki Famiclone, prawda, taki Pegasus. Zakupiony został na AliExpress, dałem za niego 13 funtów, za ten cały zestawik. Tutaj tak samo podziękowania dla Retro Pendrixa, dla Adama, dzięki stary, że namówiłeś mnie, żeby zakupić właśnie tą konsolę, no bo powiem Wam, że całkiem fajnie się ona prezentuje. Ja już ją zdążyłem, prawda, odpakować z pudełka, w którym ja ją dostałem. No i tą właśnie konsolę chciałbym Wam w tym odcinku pokazać. Oczywiście nie otwierałem tego pudełka, tylko pudełko, w którym ja otrzymałem paczkę. Tego pudełka tutaj nie otwierałem, prawda, wiem, jaki cartridge, prawda, dostanę, wiem, jak ta konsola wygląda. Ma tutaj wejście ta konsola oczywiście HDMI, będę mógł tak samo ją podłączyć do monitora, no i przetestować oczywiście, jakie gierki zostały, prawda, wsadzone w tą konsolkę. Z tego co wiem, otrzymujemy, prawda, właśnie konsolę, dwa kontrolery, no i cartridge z grą, tak? Czekaj, ja wam powiedziałem, że to ma HDMI, ale chyba ma. Dobra, chyba ma. Jeszcze sam się przekonam, otwierając to. Mamy przed sobą, prawda, pudełko od konsoli. Sami widzicie, mamy tutaj pewne informacje. No co, no pudełko wygląda to jak od Famicona. Famiclon. Pudełko tak właśnie identycznie wygląda. Tutaj mamy pokazane, że mamy konsolę, dwa kontrolery, plus do tego, prawda, cartridge z grą. Zajmijmy się, prawda, za chwilę odpakowaniem. Tutaj z tyłu nic nie mamy, po bokach mamy informacje tutaj, że sprzedawane jest w marketach, tak, online, tak samo, tu jest ta sama informacja. Tak, dobra. W takim razie odpakowujemy to. Proszę bardzo, co nam się ukazuje? Ukazuje nam się konsolka, jak sami widzicie, zafoliowana, czyli nie otwierałem tego wcześniej. W tych bokach mamy oczywiście dwa kontrolery. Podobno bardzo fajnie, podobno bardzo wygodne. I faktycznie, prawda, na przykład ten krzyżak, którego ja w tym momencie naciskam, bardzo fajnie się, prawda, go trzyma w ręku, fajnie, prawda, działają przyciski.
Całkiem fajna sprawa. Fajna sprawa, na przykład jak się robi taką właśnie imprezkę retro, tak, podpinasz to pod telewizor, dwa kontrolery, kabel dosyć, prawda, długi, no i lecicie z tematem, tak? Zobaczcie, końcówka taka, prawda, zwykła. Kolejny kontroler jest tutaj, gracz numer 1, gracz numer 2. Zobaczcie, te kontrolery nie różnią się wcale niczym, prawda? Tutaj jedynka, tutaj dwójka, wiadomo. Co tutaj więcej mamy? Mamy cartridge, prawda? Zobaczcie, tak ładnie ponumerowany. Możemy sobie zobaczyć, że jest tutaj Super Mario, High Jump, Duck Hunt, Clay Shooting, Soccer i Olympic 2008. Super Game, prawda? Tak się nazywa ten cartridge. No wiadomo, to jest jakaś tam składanka, prawda, wszystkich, prawda, gierek tutaj. Oczywiście zobaczymy, prawda, co się tutaj znajduje, jakie tutaj gry się znajdują. Wszystko sobie to właśnie przetestujemy. Może nie będziemy ogrywać, prawda, wszystkich gier, ale zobaczymy, prawda, co się znajduje na liście, na tym kartridżu. Co więcej, mamy tutaj zasilacz. Zasilacz, proszę bardzo, USB i mamy tutaj okablowanie do naszej konsoli. Sama konsola prezentuje się właśnie w taki sposób. Jest leciutka. Family Computer. Tutaj dwa wejścia właśnie na joysticki, na kontrolery. Tutaj dioda prawdopodobnie się zapali, kiedy uruchomimy tą konsolę. Model RS-37. Zobaczcie, Made in China. Cool Baby. I teraz tak, HDMI. Nie mamy tutaj wyjścia HDMI, ale mamy, prawda, te zwykłe, prawda, wejścia żółte, czerwone i białe, tak? Mamy tutaj te wyjścia. No co, normalnie podłączamy, prawda, do naszego telewizora. Podłączymy do naszego telewizora, zobaczymy, prawda, jak to wygląda. No i tyle, tak? Ja myślę, że... Bo wiecie, po co ja kupiłem w ogóle tą konsolę? Po to kupiłem, żeby na przykład nie używać konsoli oryginalnego NES-a. Po prostu NES-a sobie, prawda, schowałem ładnie na górze w szafce, żeby się, prawda, tam nie kurzył i tak dalej. A tego, prawda, na stałe tutaj podłączę, że jak będzie trzeba zagrać, prawda, na live'ie od razu bezpośrednio, prawda, z konsoli, no to odpalimy tą konsolę, tak? Słuchajcie, więcej w tym pudełku nic nie ma. Zobaczcie, mamy tutaj instrukcję bardzo czytelną, od razu wiadomo, o co chodzi. Zobaczcie, tutaj napisana jest instrukcja, znaczy tak domyślam się.
Słuchajcie, zobaczcie. Normalnie patrzysz na instrukcję i ty wszystko wiesz, nie? Co jest co, co prawda, podpinasz i tak dalej. Więc wiesz, widać, rozpisali się. No dobra. Myślałem, że zobaczę, prawda, instrukcję w angielskim, ale no nie. No ale nie ma co się dziwić. Dobra, słuchajcie, tak się właśnie prezentuje, prawda, ta instrukcja. Tutaj nie ma co tam zbytnio pokazywać. Rozpakujemy. Dobra, zobaczcie. Po rozpakowaniu tak to właśnie wygląda. Tu mamy klapkę, tu wkładamy, prawda, nasz cartridge. O, to mi się coś nie podoba. Ciekawe, czy nam to coś przeszkodzi. No nic, dobra, nieważne. Myślę, że będzie działać. Dobra, o co chodzi? Tutaj mamy do wyciągania, prawda, kartridża, klapkę, czyli wkładamy, prawda, kartę i tym, prawda, cyk, wyskakuje, wybija. Tutaj oczywiście mamy power off, o, tutaj oczywiście już po angielsku, tak, czyli tutaj odpalamy, góra, dół, a tutaj mamy push this button to reset, tak, czyli restartujemy grę od początku. Oczywiście miejsca na nasze kontrolery w taki sposób, prawda, są tam wkładane, się domyślam. No i co? No i to jest właśnie ten konsola, prawda, Famiclone. Tak właśnie się ona prezentuje. Oczywiście my ją podłączymy. No i pokażę Wam, wystartujemy ją, pokażę Wam, jak wygląda ten cartridge, jaką ma listę, prawda, gier. Oczywiście nie będziemy, prawda, tam każdej gry odpalać, tylko zobaczycie, co się na tym cartridge'u znajduje. Zapraszam Was już do oglądania. No i słuchajcie, już konsola, prawda, podpięta. Sami widzicie, elegancko, prawda, tutaj wszystko się świeci. Prawda, tak na szybko, na krótko wszystko podpinałem. Jak sami widzicie, tutaj tak się prezentuje z tymi dwoma kontrolerami, które mamy podłączone do konsoli. Tutaj się ta dioda świeci, proszę bardzo. Więc odpalimy na naszym Soniaczu. Zobaczymy, jak to będzie, prawda, się prezentować. Tutaj oczywiście musimy zmienić, prawda, odbiór.
Czekaj, zobaczmy. Wsadzimy, prawda, ten cartridge. Dobra, jest. Power off, on, tak, czyli już jest tutaj zasilanie, wszystko jest, tak, więc teraz musimy znaleźć, prawda, obraz. Jest. Elegancko, widzicie? Piękna sprawa. Odepnę słuchawki, bo wy nie słyszycie. Dobra, który kontroler działa? Ten, dobra. Przyciszymy, bo tutaj już mój mały śpi. Co my tu mamy? Super Mario, FIFA Soccer 2000, Olympic 2000, Duck Hunt, Galaxian, Clay Shot, Long Jump, Archery, Triple Jump, Skate Shooting, High Jump. No tutaj w większości to tak zbytnio nie znam, ale widzę, że tutaj jest... Tak, ja tutaj widzę, że tutaj są dużo klonów tych gier, tak? Bo powtarza nam się znów Mario, Olympic nam się powtarza, Galaxian. Tutaj jest bardzo dużo, prawda, tych samych, prawda, gier, tylko pod inną nazwą. Tak. No taki standardowy, nie? Standardowa mieszanka gier. No jest ich 99, jest po prostu naćkane ile się da. Dobra. No co? Przekonajmy się, jak działa Super Mario. Stojaka oczywiście tutaj nie przyniosłem, więc nie widzicie, prawda, nie będziecie widzieć konkretnego gameplaya z tego. No ale co, no zobaczcie. Tak się prezentuje, prawda, ten kontroler. Bardzo fajnie, wygodnie się go trzyma. No i fajnie się, prawda, prezentuje, jeśli chodzi o grę. Ciekawe, czy jedną ręką ja coś w ogóle zrobię.
Nie no, słuchajcie, no według mnie bardzo fajna konsolka, prawda, takie, żeby ogrywać, prawda, jakieś takie gierki NES-owe. Oczywiście, słuchajcie, można adapter wstawić jako do NES-a, to oczywiście można, ale tak samo można grać właśnie w Pegasusowe gierki. Ja sobie tą konsolę, prawda, zostawiam, ona gdzieś tutaj będzie miała swoje miejsce, gdzieś ją tutaj, prawda, postawimy, więc będzie możliwość, prawda, testowania i sobie na co dzień, prawda, pogrania dla relaksu, czy nawet na streamie, prawda, w jakąś nesową gierkę. Z mojej strony to będzie wszystko, słuchajcie. Spróbujmy, kliknijmy sobie reset. Kliknąłem reset i gra się zawiesiła. Ale jak wyłączymy z przycisku, to jest tak, włączymy to jeszcze raz. No, jak sami widzicie, w czasie gry kliknęliśmy reset, gra nam się zawiesiła, kliknęliśmy power off, tak, żeby wyłączyć konsolę i ją ponownie włączyć, no to migotanie obrazów, no i pojawiło się to. No słuchajcie, no cartridge nazywa się Olympic 2000. No zobaczymy, prawda, wszystkie gierki to tam sobie, ja tam sobie sprawdzę już prywatnie, no ale jak sami widzicie pierwszą listę tych gier, co się znajduje się na tym cartridge'u, no szału nie ma, dupy nie urywa, no ale fajnie, bo dostaliśmy ten cartridge za darmo wraz, prawda, znaczy w cenie razem z konsolą, tak, czyli wszystko razem było w cenie. Dzięki wielkie, prawda, za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, siema, cześć.